Powiedziałbym, że na, nawet rozróżniłbym, wiesz, taką obserwację, a umysł, nie? Taką obserwację. Taka obserwacja zachodzi w ciszy. Podglądanie natury, to co w ogrodzie, to co mówiłaś, nie? Że wyciszasz się, działasz i widzisz, jakie są skutki, nie? I to jest mocniejsze, wiesz, to jest, ten eksperyment jest dużo mocniejszy niż jakieś takie fantazjowanie, a co tam się stanie z tym, z tym, z tym, z tym. Po prostu bezpośrednie doświadczenie. Mm, a to jest ważne dlatego, że, że jeżeli za, zaczynamy to jakby prze, nie tylko rozumieć intelektualnie, że to wszystko jest powiązane, ale zaczynamy to, przeżywamy to w sobie, wracamy do, do stanu takiego wyciszenia, tak, takiej jedności ze światem, to wtedy pojaw-, po-, pojawia się w sposób, w sposób naturalny taka postawa etyczna. Że po prostu łatwo nam się dzielić, bo z czym się dzielimy? No dzielimy się po prostu z sobą samym. No, mój świat to ja. Wtedy można stwierdzić. Nie ma innego świata. Mój świat to ja. Oczywiście to nie jest to małe ja, to, to, to takie, wiesz, yy, wymyślone, umysłowe, tylko to jest takie ja bez, bez określania, takie po prostu płynące z prostej percepcji zmysłowej.
Ze hadden geen appelsap.
Nie?
Dus ik ontdekte.
Znika lęk, bo co, co, co może mi się zdarzyć, skoro ja jestem tym światem?
Dat kan nog
Że to mogę, może nagle, nagle się skończyć? To już takie myśli nie przychodzą do głowy, czy wiesz.
Mm.
Że nie, do, do, dopóki, wiesz, dominuje w nas lęk, no to mamy tą postawę taką wycofaną, wiesz, taką wycofaną, taką do siebie, wiesz, taką trochę zachłanną, egoistyczną, no bo boimy się, wiesz, o utratę, nie? Boimy się o utratę tego, czego, tego, czego, wiesz, ja, to nie znaczy, że trzeba wszystko rozdać, wiesz, być takim tego, ale no po prostu w równowadze, że zdawać sobie sprawę, że wiesz, że, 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 że wiesz, że, że to nie jest aż takie ważne.
Mm.